Hej, witajcie na kanale Klaudia Inspiruje. Dziś zrobimy przepyszne ciasto czekoladowe z kremem mascarpone i wiśniami. Listę składników znajdziecie w opisie filmu, a teraz pokażę Wam, jak przygotować ciasto krok po kroku. Składniki w tym przepisie odmierzamy szklanką pojemności 250 ml. Do miski dodajemy 2 szklanki mąki pszennej tortowej, 1 szklankę cukru, 1 szklankę oleju roślinnego, 3/4 szklanki mleka, 3 jajka, 2 łyżeczki cukru waniliowego, 3 czubate łyżki kakao gorzkiego, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i na koniec szczypta soli. Teraz miksujemy na średnich obrotach do połączenia składników. Masę przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Blaszka ma wymiary około 25 na 36 cm. Ciasto będziemy od razu wkładać do rozgrzanego piekarnika. Piekarnik powinien być rozgrzany do temperatury 170 stopni Celsjusza z termoobiegiem, a ciasto będzie się piekło około 30 minut. Sprawdzamy patyczkiem, czy już jest upieczone. Jeśli tak, wyciągamy ciasto do wystudzenia. Teraz przygotujemy krem z mascarpone. Do miski dodajemy 500 ml śmietanki kremówki 30-36% tłuszczu. Do tego dodajemy jeszcze 4 łyżki stołowe cukru pudru i 1 łyżeczkę cukru waniliowego. Teraz ubijamy śmietankę mikserem na sztywno.
Kiedy śmietanka jest już ubita, będziemy dodawać 250 g mascarpone po jednej łyżce w trakcie miksowania. Pamiętajcie, że obydwa składniki powinny być zimne. Kiedy tylko składniki się połączą, od razu wyłączamy mikser i nasz krem jest już gotowy. Gotowy krem powinien wyglądać w ten sposób. Bierzemy teraz wystudzone ciasto i będziemy przekrajać je na pół, na dwa blaty. Ciasto możecie przygotować dzień wcześniej, tak jak ja to zrobiłam. Do tego ciasta, oprócz kremu z mascarpone, który wcześniej przygotowaliśmy, będziecie również potrzebować wiśnie w syropie. U mnie są to domowe wiśnie w syropie, które przygotowałam samodzielnie rok wcześniej. Wiśnie w syropie trzeba odsączyć przez sitko z syropu. Dolny blat ciasta dobrze jest czymś nasączyć, tak żeby był wilgotny. Możecie użyć albo mocnej, zaparzonej herbaty, albo na przykład, tak jak ja to zrobię, wezmę trochę syropu odsączonego z wiśni, doleję wody i takim syropem nasączę biszkopt. Teraz bierzemy krem z mascarpone i rozsmarowujemy cienką warstwę na dolnym blacie. Teraz bierzemy odsączone wiśnie i będziemy je równomiernie rozkładać na warstwie kremu z mascarpone. Wykładamy teraz całość pozostałego kremu. Teraz kładziemy drugi blat na wierzch. Na koniec zrobimy jeszcze polewę czekoladową, ale na ten czas wstawiamy ciasto do lodówki. Do rondelka dodajemy 100 g masła, 50 g kakao gorzkiego, jest to około 6-7 łyżek, 120 g cukru, jest to około pół szklanki i 4 łyżki mleka. Rozpuszczamy na małym ogniu, aż do połączenia się wszystkich składników, tak żeby uzyskać gładką konsystencję i później przelewamy tak przygotowaną polewę na ciasto.
Teraz wstawiamy ciasto do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc, tak żeby się przegryzło, bo wtedy jest najsmaczniejsze. Jak widzicie, to ciasto jest bardzo proste w wykonaniu, a do tego ładnie się prezentuje. Moim zdaniem również robi się je całkiem szybko. Wystarczy pamiętać, żeby zrobić je dzień wcześniej, tak żeby zdążyło się przegryźć. Idealnie nadaje się czy to na święta, czy to do kawy, czy na jakąś imprezę. Śmiało możecie zrobić, na pewno nie będzie wstydu. No to co, próbujemy, jak wyszło. Jest przepyszne. Słodkie, smaczne, czuć wiśnie, czuć czekoladę. Idealne połączenie. Do tego ten krem z mascarpone przepycha. Możecie też zobaczyć zaletę tej polewy, że jak sobie biorę widelcem kawałek, to ona się nie obłupuje, tylko ładnie jest mięciutka, ładnie to wygląda, nie łamie się. Dziękuję Wam, że zostaliście do końca. Jeśli filmik się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, tak żeby nie przegapić kolejnych filmików z pysznymi przepisami. Do zobaczenia!